Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak było wczoraj w szkole? Opowiadaj, jestem ciekawa.
Dobrze, dostałam 4+ z tego sprawdzianu z chemii.
Zawsze mogło być 5. Widziałem, jak wczoraj byłaś ubrana. Czyżbyś trochę nie przesadziła?
Ale o co ci chodzi, tato? Ubrałam się schludnie.
Założyłam zwykłą, szarą sukienkę. Co mu znowu nie pasuje? A tak, długość. Cały ojciec.
A tam, kochanie, nie przesadzaj. Sukienki z widocznymi kolanami czy krótkie spodenki są popularne i bardzo modne. Nie dziwię się, że nasza kochana Sandra stara się ubierać dziewczęco.
Taki ubiór jest kobiecy, nie dziewczęcy. Nie pozwolę, by moja córka nosiła coś takiego.
No tak, jak zwykle coś nie będzie mu pasowało. Standard.
A tam, kochanie, to kwestia przyzwyczajenia. Nasza córka dojrzewa. Musimy to zaakceptować.
Za moich czasów to całe dojrzewanie nie było takie kiczowate jak teraz. Niech zacznie wreszcie patrzeć na świat realnie. Póki nie jest za późno.
Kiczowate? Dziwne? Nie do zaakceptowania? Dlaczego on jest tak pesymistycznie nastawiony do nowych rzeczy?
Właśnie, byłaś wczoraj u babci? Przepraszam, że tak znowu późno wróciłam. Wiesz, ta księgowość.
Nic nie szkodzi, mamo. A wracając do babci, to tak. Byłam u niej, jak zwykle obgadałyśmy sąsiadki i obejrzałyśmy jej ulubiony serial. Dzisiaj też mam do niej iść?
Dzisiaj nie, kotku. Pójdziesz jutro. Tata da ci pieniądze i zrobisz jej zakupy. Biedaczka już jest tak schorowana.
Żaneta, kończ jeść, bo się spóźnimy.
Już, już. Dopiję tylko herbatę. Możesz zacząć się ubierać.
Ja też już będę się zbierała. Muszę sprawdzić, czy wystarczająco się przygotowałam.
Masz na myśli nowe ciuchy i makijaż?
Moja córeczka, pilna uczennica. Dzisiaj też przyjdzie po ciebie Weronika?
Tak, jak zawsze pójdziemy razem do szkoły.
To wspaniale, że znalazłaś sobie taką cudowną przyjaciółkę. W dzisiejszych czasach trudno nawiązywać tak wartościową relację. Wszędzie te koleżanki, a przyjaciółki z nich, jak ze mnie, mistrz kuchni.
Żaneta, idę po auto.
Już idę! No to papa, córeczko. Przygotuj się do kartkówki z chemii. Pamiętasz, jak ciężko pracowałaś z panią korepetytorką?
Tak, pamiętam.
Wierzymy w ciebie. Lepiej nie denerwować ojca. Zostaniesz dobrym lekarzem.
Do widzenia!
Do widzenia!
W końcu.
Hejka, mogę wejść?
Jasne, chodź, pomaluję tylko usta i możemy wychodzić.
Ale dlaczego to robisz?
Ale co?
No, ten makijaż? Wcześniej taka nie byłaś. Co zrobisz, gdy twoi rodzice się dowiedzą?
Nie dowiedzą się?
Wystarczy, że weszłaby tu teraz twoja mama, bo na przykład zapomniała kluczy.
A tam przesadzasz, wszystko jest tak, jak powinno być. Nikt się nie dowie.
No dobra, rób jak chcesz, ale wiedz, że mi się to nie podoba.
Ludzie po prostu się zmieniają. Nie będę ci tego tłumaczyła.
Ale ty nie zmieniłaś się tak po prostu.
A jak miało być? Z fajerwerkami, wielkim napisem Sandra się zmieniła. Bez sensu jest ta rozmowa.
No ale...
Chodź już, bo się spóźnimy.
Pamiętacie, co zrobił Maciek na imprezie u Pawła?
No jasne, kto by nie pamiętał.
Nie, to mu współczuję. Tak się ośmieszyć.
A ty, Sandra, byłaś przy tym? Bo w sumie przez całą imprezę cię nie widziałam.
Tylko nie mów nam, że z Kamilem.
Matko, co ja mam teraz powiedzieć? Przecież nie było mnie nawet w pobliżu. Sandra, szybko, szybko, musisz coś wymyśleć. Nie możesz dać się ośmieszyć.
No, byłam tam, <laughs> tylko że gorzej się poczułam i musiałam szybciej wyjść. A z Kamilem to jest zamknięty temat. Nic między nami nie było i nie będzie.
No jesteś? Przecież podobno tak do siebie pasujecie.
Nie, Sandra, nie rób nam tego. Jesteście najbardziej shipowaną parą w szkole.
No i co? Jakbyście go lepiej poznały, to wiedziałybyście, jaki jest fałszywy i pozerski.
No skoro ty nie chcesz, to ja się za niego wezmę.
Dobra, zostaw tę matmę. Ej, dziewczyny, co wy na to, żeby się dzisiaj urwać z tego wariatkowa? Bo szczerze już mam dość i bym poszła sobie gdziekolwiek, byleby daleko od tego miejsca.
W sumie jestem za. Daję mu kacę po wczoraj. Tak mi łeb pęka.
To będzie już kolejna nieobecność. Dobrze, że mama nie ma e-dziennika. Byłabym skończona.
Dobra, to idziemy gdzieś konkretnie, czy może macie jakieś pomysły?
Ja to bym w sumie coś zjadła.
To może kebab. Co wy na to?
Wiecie co? Ja sobie chyba odpuszczę i pójdę do domu.
Jeju, Sandra, znowu. Ostatnio też z nami nie byłaś.
Jakoś tak nie mam ochoty. Naprawdę będzie lepiej, jak wrócę do domu.
No rób jak chcesz.
Patrzcie, kto idzie.
Boże, znowu w tych swoich ciuchach z lumpeksu.
Tylko nie to.
Hej, Sandra, wiesz może...
Ej, dziewczyny, zaraz będzie dzwonek. Może lepiej chodźmy już, co?
Racja, idziemy stąd.
Nie, dobra, wiecie co, ja pójdę.
Sandra, a wy dzisiaj przypadkiem nie szłyście razem do szkoły?
Co? Kto? Ja? Nie.
No ty, widziałam was rano.
Tak, faktycznie. Szła za mną całą drogę. Nie wiem, czemu się tak do mnie przyczepiła.
Jesteś tego pewna?
Oczywiście, że tak.
No dobra, skoro tak mówisz.
Dobra, niech ci będzie, dajcie już spokój, bo <laughs> widać, że wstała lewą nogą.
Ta, no, lewą nogą. Masz rację.
Czyli ty z nami w końcu idziesz, czy nie idziesz?
Nie, nie. Idźcie same.
Twoja strata.
Mhm, to papa.
Jaka ja jestem okropna. Jak można być tak fałszywym? Przecież Weronika nic mi nie zrobiła. A ja się tak zachowałam. Ona zawsze jest przy mnie. Miła, pomocna. Przyjaźnimy się, odkąd pamiętam. Nie powinnam była udawać, że jej nie znam tylko po to, żeby dostosować się do nowych znajomych. I jeszcze rodzice. Ich też okłamuję. Chcą, żebym wyrosła na porządnego człowieka. Widać, że się starają, ale co jeśli nie dam rady? Co jeśli ich zawiodę? Co jeżeli jakaś mała bzdura zadecyduje o całym moim życiu? Nie. Nie będzie tak. Przecież jestem silna.
Ludzie w szkole myślą, że jestem taka odważna, towarzyska. Rodzice chcą, żebym była idealną córką. A kim ja chcę być i kim jestem? Jaka jest prawda? Prawda. Prawda jest taka, że się zgubiłam. Zgubiłam się we własnych myślach i we własnym życiu.
Wstawaj, chłopie.
Ja swoje maski odłożyłam. A ty? Ile jeszcze ich nosisz?